Na oficjalnej stronie NFZ pojawiła się dobra informacja dla wielu Polaków. 15 czerwca działalność wznawiają uzdrowiska, które zostały zamknięte podczas pandemii koronawirusa w Polsce. NFZ jednak informuje, że leczenie uzdrowiskowe będzie przysługiwało tylko osobom, które spełnią konkretne warunki. W tej sprawie komentarza udzielił już prezes Adam Niedzielski. NFZ musiał dostosować się do warunków, jakie zapanowały po wybuchu pandemii koronawirusa. Wstrzymano działalność uzdrowisk oraz ośrodków rehabilitacyjnych, co skomplikowało sytuację wielu pacjentów. Były to jednak niezbędne kroki, aby ograniczać ryzyko przenoszenia się koronawirusa i powstawania ognisk zarażeń. Zwłaszcza że w tego typu ośrodkach zazwyczaj znajduje się wiele starszych osób, które są w grupie wyższego ryzyka. NFZ podaje szczegóły dotyczące powrotu działalności uzdrowisk. Jak informuje NFZ, od 15 czerwca działalność wznawiają uzdrowiska. Czekający na leczenie uzdrowiskowe pacjenci będą mogli je rozpocząć lub kontynuować, jeśli musieli przerwać terapię ze względu na pandemię koronawirusa. Jednak, aby skorzystać z leczenia, pacjenci muszą spełnić kilka warunków. Jednym z nich jest otrzymanie negatywnego wyniku testu na obecność SARS-CoV-2. O tym, gdzie wykonać takie badanie pacjenta, poinformuje pisemnie właściwy oddział wojewódzki NFZ. Oddział wskaże adresy punktów pobrań oraz godziny, w których osoba oczekująca na rozpoczęcie leczenia uzdrowiskowego będzie mogła poddać się badaniu, powiedział Adam Niedzielski. Z komunikatu NFZ wynika, że testy na obecność koronawirusa będzie można wykonać nie wcześniej niż 6 dni przed terminem rozpoczęcia leczenia uzdrowiskowego. Zapewniono także, że testy są całkowicie refundowane. Dokumentem upoważniającym do wykonania badania będzie skierowanie na leczenie uzdrowiskowe lub rehabilitację. Na stronie pojawił się również wykaz grup pacjentów, którym będzie przysługiwała kuracja.
NFZ wyodrębniło trzy grupy: pacjenci, którzy mają potwierdzone skierowanie na leczenie uzdrowiskowe po 15 czerwca, realizacja odbywa się na podstawie tego skierowania, mieli rozpocząć leczenie w okresie od 14 marca do 14 czerwca, musieli przerwać leczenie uzdrowiskowe z powodu pandemii, turnus leczniczy trwał poniżej 15 dni. Z oświadczenia wynika, że leczenie przysługiwało będzie także kolejnym pacjentom, którzy oczekują rozpoczęcia leczenia. Komunikat możecie przeczytać. Niedawno pisaliśmy też o źródło, następny artykuł.